Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Oblicz wartość danego wyrażenia. Oceń, jaką liczbą wymierną czy niewymierną jest wynik obliczeń. I zaczynamy. Mamy tutaj pierwiastek z 6, to tam jest ponad 2. Więc mamy 1 odjąć ponad 2 będzie liczbą ujemną. Więc tu jest mnożenie. Zapisujemy to w nawiasie i zmieniamy znaki na przeciwne. To do przepisania. Wymnażamy. To nam się skraca i zostaje nam minus 3, czyli wynik jest liczbą wymierną. 1 odjąć około 1,4 będzie liczbą ujemną. Tutaj jest od razu liczba ujemna, no to zmieniamy znaki na przeciwne. Dodatkowo jest mnożenie, czyli musimy to wpisać jeszcze w nawias. Też wymnażamy to z tym, to z tym. Czyli będziemy mieć minus pierwiastek z 2. Pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to pierwiastek z 4, czyli będzie odjąć 2. Dodać 2. Jest pierwiastek, czyli wynik jest liczbą niewymierną. I podpunkt C. Tutaj mamy 1,7, 1,8, 1,7 to jest wynik dodatni. Tutaj uwaga, nie ma wartości bezwzględnej, więc to zostaje tak jak jest. A tutaj jest 1,7 odjąć 3, no to będzie ujemnie. Przepisujemy tak jak jest, bez zmiany znaków. Tutaj też to przepisujemy. I mamy mnożenie, nawias. Tutaj zmieniamy znaki na przeciwne. Wymnażamy. Czy będzie dodać pierwiastek z 3, odjąć 3. Tego nie ma. Liczba większa to liczba ujemna, czyli wynik będzie liczbą ujemną. 3 odjąć 1,8 to 1,2. Nie ma tutaj niewymierności, więc mamy liczbę wymierną. Ok. No to tak, tutaj z tego będziemy zmieniać znak na przeciwny. 3,14 razy 3,14 to bankowo ponad 9. Więc tutaj będziemy mieć wynik ujemny. Ten minus To ten. Tutaj wyciągamy liczbę dodatnią. Ten minus, nawias i mamy minus 8 dodać pi do potęgi drugiej. Minus 8, zmieniamy znaki na przeciwne, plus 8 minus pi kwadrat. Ósemki się skracają, zostaje minus pi kwadrat, czyli wynik jest liczbą niewymierną. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba. I no i już.